Szanowni Państwo, korzystam z okazji, że jest przerwa w Sejmie i mogę być wśród Was. Przyszły też moje koleżanki, ale one nie mogły przeskoczyć przez barierki, ale prosiły pani Anna Bańkowska, pani Krystyna Lubacka, prosiły, żeby Państwa serdecznie pozdrowić, powiedzieć: jesteśmy z Wami w walce przeciwko złej ustawie. W walce przeciwko ustawie, która bez żadnych merytorycznych powodów, a tylko dla korzyści rynków finansowych, chce zmusić Polaków do dłuższej pracy, chce zablokować miejsca pracy dla młodych ludzi. Umówmy się tak, to jest ustawa epizodyczna. Ona będzie funkcjonowała tylko w czasie epizodu trwania rządu Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, wspieranego przez ruch Palikota. Jeżeli... Proszę Państwa, rząd odebrał mi głos, ale z powrotem się przywrócił. A więc w przyszłym parlamencie ukształtuje się większość, która na pewno zmieni tą ustawę. I walczmy o to, żeby tak się stało. Pozdrawiamy Was serdecznie.